Jeszcze na tym filmu chciałem losować osobę z poprzedniego odcinka, e, która oczywiście wygra tam słońce, nie pamiętam już dokładnie ile było, lecz wygra słońce. Losujemy sobie osobę, e, jaka to będzie? O, tu kolega e, nie bardzo, Dex. O kurczę, Dex wygrał tutaj, Dex Love, oczywiście dodam cię Dex, jak cię już nawet nie mam znajomych, nie pamiętam dokładnie, więc cię dodam do znajomych, wygrać około tysiąca słońca, a jeżeli wy chcecie wygrać, to pamiętajcie o łapce, a już bez dłuższego przedłużenia zapraszam wszystkich do oglądania. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W tym odcinku, tak już widzicie po tytule, będziemy sobie podawać o jakiejś losowej osobie, prawdopodobnie scamerowi, login do mojego konta. Możliwe, że trochę zrobiłem clickbaita w tytule, bo jakby mogliście sobie pomyśleć, że do głównego konta, lecz może kiedyś, załóżmy, podam do głównego konta, jeżeli zostawicie około trzy tysiące łapeczek w górę, no to wtedy trzy tysiące to naprawdę jest dużo, musielibyście się bardzo postarać, więc może kiedyś trzy tysiące łapek będzie pod tym odcinkiem i wtedy podam login i hasło do mojego głównego konta osobie, no i zobaczymy, co wtedy zrobi. Na ten odcinek oczywiście przygotowałem się, żeby tutaj nie było słabego oczywiście filmu, przygotowałem cały ekwipunek tutaj słoneczka. Przygotowałem go dlatego, żeby zobaczyć, czy osoba będzie chciała się skusić zabrać mi te rzeczy, bo poproszę ją oczywiście o to, żeby e, po prostu wbiła mi, załóżmy, te parę mocy i zobaczymy, kto się zgłosi na losowym Discordzie, oczywiście będę na multikoncie, żeby nie było. I tak to wygląda. Przygotowałem sobie tutaj około dziesięć tysięcy słońca, musiałem tu wyrzucić jakieś rzeczy, których niestety nie mam jak wziąć. I od razu chciałbym zrobić giveawayka na tysiąc słoneczka. No jedyne co trzeba zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale oraz napisać biorę udział plus swój nick w komentarzu, to, to, to najważniejsze praktycznie. Oraz wpadnijcie do mojego Instagrama, bo tam trwa konkurs na czterysta złotych Paysafe Carda razem z jednym z youtuberów oraz z jedną osobą, więc naprawdę wpadajcie, bo naprawdę warto. czterysta złotych do zgarnięcia, więc wpadajcie. Pierwszy link w opisie oczywiście. Myślę, że wszystko rozumiecie, tak to co do odcinka będziemy sobie pisać do osoby na Discordzie. Zostawię tak około na dwadzieścia minut dla, dla jego dyspozycji po prostu moje konto. Wejdę tam, zmienię sobie oczywiście hasło, które też ryzykuję, ale mam nadzieję, że wam się taki odcinek spodoba. Pamiętajcie, osiemset łapek dwadzieścia cztery godziny i losujemy oczywiście giveawayka, więc tak to wygląda, a już bez dłuższego przedłużenia zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy już na ratowaniu świata, jeszcze nic nie sprawdzałem. Mam, na razie spojrzałem tylko tysiąc trzysta fałdolców. Nie było słychać mikrofonu, dlatego też jesteśmy w tym momencie. Może wyciszę sobie muzykę, bo kolega tutaj włączył, nie wiem dlaczego. Tak to wygląda. Dałem na konto na około trzydzieści minut, więc naprawdę no to był czas, w którym mógł przenieść sobie moje przedmioty na swoje konto. Więc po prostu teraz, w tym momencie zerkniemy do zbrojowni, żeby przekonać się, czy tak naprawdę zostało coś wzięte, czy nie. Oczywiście chciałbym jeszcze wam zaraz przedstawić całą rozmowę tutaj z osobą, albo wam skleję screen, jeszcze zobaczymy, czy w ogóle wam pokażę tą rozmowę. Pokażę wam również, jak będę rozmawiał z osobą, więc tak to wygląda, więc przechodzimy do zbrojowni i patrzymy, czy wszystko mam.
E, o kurczę, jest sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, dynietnice są w takim samym stanie. Słońce jest, słońce jest, jestem zdziwiony dość. E, kolega nie chciał po prostu szukać, no miał trzydzieści minut, miał trzydzieści minut, dał sobie tutaj kolegę, który ma sto trzydzieści, sto dwadzieścia dziewięć mocy, no coś w tym stylu, e, sto ileś mocy, e, bo w-, weszłem od razu i od razu on też wbił, więc naprawdę jestem zdziwiony. Kolega chciał rzeczywiście wbijać legalnie moc, normalnie po prostu moc. E, wszystko tak jak możecie zobaczyć jest na moim koncie. E, nic nie zakupił przez V D C, chyba że miałem troszkę więcej, ale nie pamiętam, miałem tysiąc trzysta. Możecie dać znać, e, w komentarzu, czy miałem coś więcej, przypomnę oczywiście serduszko. No schematy, no oczywiście to jest wszystko podstawowe. Czy zmienił sobie jakiś kilof, nic nie pozmieniał, tańców też nie. Więc przez trzydzieści minut nic nie zrobił. Teraz przejdziemy sobie do rozmowy z nim i zobaczymy, co on wtedy powie. E, I myślę, że taki ogólny odcinek wam się spodoba i stawcie łapkę. E, pamiętajcie, że e, można również zrobić to z moim kontem. No i tak to wygląda, przechodzimy teraz do rozmowy z nim. Dobra, jestem już tu z kolegą na rozmowie, dałem kropkę, że nie pokazać tam całej oczywiście rozmowy, e, więc tak to wygląda. Odmutuję się teraz, macie trochę taki dziwny ekran, lecz odmutuję się teraz i mu się go zapytam. E, dobra, już jestem. E, wiesz co, e, nie, chcia-, nie chciałeś mnie oskamować, prawda?
Co to za mów, mów. Nie, nie chciałem, co ty, jak ja mam, ja mam sto dwadzieścia dziewięć mocy, ja, mi, mi, nie zależy na skamowaniu.
E, no rozumiem.
Wiesz.
E, generalnie to... Mm, wystraszyłem się trochę ciebie.
Nie, spoko, na lecie, ja nie skamuję ci, mówię, bo dla mnie skamowanie to jest, wiesz, no, gówniane, o.
Nie, rozumiem. E, generalnie możesz pozdrowić YouTube'a, e, nie wiem, czy mnie kojarzysz, czy nie. E, no, więc tak to wygląda.
Kojarzę, kojarzę, po głosie.
E, możesz pozdrowić kogoś.
Pozdrawiam YouTube.
Sobie kogoś pozdrowić.
Bo pozdrawiam sobie, rodzinę i kolegów.
A to pozdrawiam.
O.
I no generalnie nagrywam odcinek, e, sprawdzam sobie, czy są legitne. No okazało się być legitne, więc naprawdę na plus. E, jaki próg łapek byś sugerował tutaj na odcinek?
No. No nie wiem. No jak chcesz, to mogę ci na, na, nabić moc.
pięćset, pięćset, osiemset łapek. Ile?
Jak jest. To z tysiąc.
A z tysiąc łapek. No dobra, tutaj ten kolega mówi tysiąc łapek, więc widzicie tysiąc łapek.
Tysiąc.
E, mam nadzieję, że w ogóle wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, no to w następnym odcinku załóżmy pięćset łapek, to następna osoba w następnym, kolejnym odcinku, czyli tysiąc łapek to dwie osoby. E, dobra, więc jak coś, to po prostu się do ciebie kiedyś odezwę, może kiedyś tam mi wbijesz moc, zobaczymy. E, sprawdzałem cię po prostu, sprawdzałem ogólnie osobę jedną w tym odcinku, e, więc dziękuję ci bardzo, że nie skamowałeś, no i pozdrawiam cię.
Spoko, spoko. No cześć, cześć, pozdrawiam, cześć, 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 cześć.
Siemaneczko, cześć, cześć. E, Więc sami możecie zobaczyć, naprawdę świetna osoba. E, Przejdziemy sobie może teraz e, do giereczki. E, Naprawdę świetna osoba. E, Mam nadzieję, że w ogóle taki odcinek wam się spodobał. Dajcie oczywiście znać, jeszcze raz mówię, w komentarzu. Naprawdę fajnie wyszedł ten odcinek, e, nie zostałem oskamowany, więc to też na plus. E, Zostawiłem sobie ekwipunek na kolejną osobę na następny odcinek. E, Mam nadzieję, że taki odcinek pojawi się około za tydzień, dwa, e, żeby po prostu wznowić jakby tą e, serię, czy ten taką jakby serię odcinków. E, Generalnie to wszystko ode mnie. E, Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim za oglądanie do końca. E, I jeżeli dotrwałeś do końca, napisz koniec, a ja przypnę ci serduszko. I dziękuję jeszcze raz, do następnego. Siemanko.